Witam wszystkich. Pora na odcinek trzydziesty siódmy, a w nim misja o nazwie Why They Don't Fall, czyli dlaczego one nie spadają. Zobaczmy, co będziemy mi tutaj mieli. Hmm, no właśnie, tak mi się pier- pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to to, że są spinki, które powinny spaść jedna z drugiej. Czy tak jak tutaj po lewej jest pod nimi niby pusta przestrzeń, powinny spaść na dół, a nie spadają. Czyli prawdopodobnie mamy tutaj takie rzadko spotykane elementy, czyli niewidzialne murki. Czyli po prostu chyba wokół tych spinek są murki, tylko że ich nie widać. No dobrze, zobaczmy, o co tutaj w ogóle chodzi. Mamy tutaj po lewej stronie na przykład trzy spinki otoczone czarnymi polami, które w rzeczywistości nie są wolną przestrzenią, tylko tymi niewidzialnymi murkami. Zobaczmy, czy tak rzeczywiście jest. No tak, bo teraz nie mogę podejść w dół. E, czyli trzeba się chyba do tych spinek dostać za pomocą pomarańczowych dyskietek. E, ponieważ te, zniszcza- te niewidzialne murki można niszczyć, dlatego tutaj bez problemu możemy sobie tych dyskietek użyć i do tych spinek się jakoś podostawać. Mamy te pierwsze spinki zebrane. Zobaczmy, co się dzieje tutaj dalej. O, mamy tutaj na dole kolejny taki ciąg spinek, do których na razie nie możemy się dostać, ponieważ są otoczone niewidzialnymi murkami. Dlatego musimy jakoś wykombinować, jak przedostać się do tych spinek. Możemy do tego wykorzystać tą pomarańczową dyskietkę. Opuścimy sobie ten kamień o jedno pole w dół. Teraz ją przepchniemy. No i będziemy mogli się dostać już do tych spinek. Ok, teraz przejdziemy sobie bardziej na prawą stronę. Tutaj znowu mamy kolejne spinki i też wyjście, do którego na razie nie mamy dostępu. To może sobie najpierw zbierzemy te spinki, które są tutaj całkowicie po prawej stronie. I mamy kolejną pomarańczową dyskietkę.
Musimy jej użyć po to, żeby dostać się zarówno do tych spinek, jak i do wyjścia. E, Tutaj to wyjście jest tak umiejscowione, że oddziela od siebie te, e, te spinki, które są bardziej na górze i te bardziej na dole. Więc musimy tą dyskietkę zrzucić idealnie obok wyjścia, ponieważ jeżeli zrzucimy ją zbyt wysoko, to dostaniemy się do spinek i do wyjścia, ale nie, nie dostaniemy się do tych spinek na dole. A jeżeli ją zrzucimy zbyt nisko, to znowuż nie dostaniemy się do tych spinek, które są na górze, więc musimy ją zrzucić po środku, żeby mieć dostęp do wszystkich spinek jednocześnie. Tylko sobie jeszcze wezmę te spinki, które są tutaj. I teraz przechodzimy sobie obok wyjścia, zbieramy te spinki, które są na górze, zbieramy te, które są na dole. No. I w ten sposób udało nam się ukończyć misję trzydziestą siódmą.